Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku wybrałem się na to piękne, ogrodzone jezioro, gdzie w zeszłym roku łowiłem karasie. W tym roku jeszcze żadnej ryby tutaj nie złowiłem. Dzisiaj na pewno będzie taka okazja, ponieważ jest naprawdę bardzo ciepło, bardzo słonecznie. Już te ryby, myślę, zaczęły porządnie żerować. Dodatkowo zauważyłem, że już się obudziły żaby, co naprawdę jest moim zdaniem dziwne, bo jest początek marca. Właściwie nie początek, no środek marca jest. A już się żaby obudziły. One zazwyczaj się trochę później budzą i się wygrzewają właśnie na ta tamtych murkach tam dalej. Będę łowić na bata, na chleb. Zaraz ponęcę trochę i zaraz będę już właśnie zarzucać. Mam nadzieję, że coś złowię. Dawno tutaj nic nie złowiłem, bardzo dawno. Jakiegoś karasia, może płoć. Może karpia, ponieważ wpuściłem tutaj w Wigilię trzy karpie. Raczej go nie złowię, ale, ale, ale jest jakaś tam szansa na pewno. Więc właściwie ja się rozkładam i zaczynam wędkować. Jeszcze tak przed filmem chciałbym wam podziękować za cztery tysiące dwieście subskrypcji. To naprawdę świetny wynik. Mam nadzieję, że do końca wakacji dobijemy to cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt subskrypcji. Właśnie przed końcem wakacji. Mam nadzieję, że to się uda. Liczę na was, subskrybujcie kanał. Tutaj macie czerwony przycisk, kliknijcie go tam na dole. Więc ja już nie przedłużam, tylko zaczynam po prostu już łowić. Ja już zarzuciłem wędkę i na razie brak brań. Ale tak jak zawsze na początku nic nie bierze. Zaraz biorę chlebek, trochę go rozmoczę i zaraz właśnie zanęcę trochę. Może się spłyną rybki. Zobaczymy. Ludziska, słuchajcie. Naprawdę nie wierzę. Ja tu sobie coś oglądam na telefonie. Patrzę, nie ma spławika i uwaga, taki karaś. Patrzcie, jaki karaś. Piękny, duży karaś. Na chlebek. Naprawdę ładny. Trochę się tutaj w ziemi ubrudził. Naprawdę się go nie spodziewałem. Szczególnie takiego dużego. Już myślałem, że dzisiaj nic nie złowię. Naprawdę piękna ryba. Warto było dzisiaj przyjść na ryby, naprawdę. Dobra, ja rozkładam siatkę i go wrzucam do siatki. Do tej siatki go biorę.
Tam oczywiście karaś idzie do siateczki. Jest moc! Super! Ale się chlupocze. Zobaczymy jeszcze, ile ryb dzisiaj się uda wyciągnąć. Ale taka ryba to jest coś naprawdę. Na malusieńką kuleczkę chlebka normalnie. Dobra, ja łowię dalej normalnie. Mam ze sobą miarkę, oczywiście na koniec go zmierzę. Ale na razie nie, tylko zakładam kolejną kuleczkę na haczyk i dalej łowię. Opłacało się czekać. Znowu ten sam grunt. Znowu na chlebek zestaw leci do wody. Może rzeczywiście brań dzisiaj nie ma dużo, było tylko jedno. Udało się zaciąć. No i jaka ryba. Tak łowić to ja mogę. Dobra, trzymam kciuki za taką następną, może nawet płoć. Z początku serio myślałem, że to karp na przykład. Kurde, po zacięciu myślałem, że to karp, bo nie sądziłem, że takiego karasia mi się uda złowić. Dobra, ja łowię dalej i czekam na rybę. No i proszę bardzo, kolejna ryba. Taki karaś. Co prawda karaś nie jest zbytnio duży, ale jest druga ryba. Przynajmniej wiem, że te ryby już się obudziły, więc ryba ląduje w siateczce i ja łowię dalej. Już mamy dwie ryby. Jedna taka fajna, spora nawet. Ta taka mniejsza, ale zawsze ryba jest. O, proszę, tak, taki karaś. Jest. No to mamy dwie ryby, fajnie, naprawdę fajnie. Trochę już tutaj sobie łowię, fajnie wygrzewam się na słońcu. Naprawdę jest przyjemna atmosfera. Tutaj bacik jest zarzucony, tam spławik sobie pływa, tutaj dwie rybki sobie siedzą. Na koniec zmierzymy je, znaczy raczej tą dużą, bo tej małej to nawet nie ma co mierzyć. Ale zawsze ryba jest.
Byłem tu niedawno nad tym jeziorkiem i właśnie nic nie złapałem, trochę szkoda. Ale była nawet słaba pogoda, więc... więc nie ma się co dziwić. Dzisiaj jest fajna pogoda, może trochę wieje. Ale ryby są, to jest najważniejsze. Co prawda dzisiaj jakoś szczególnie nie połowiłem. Właściwie jeszcze nie połowię. Znaczy nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jeszcze będę trochę łowił, zobaczymy. Jak przestanie całkowicie brać, to po prostu pójdę do y, domu już. Ale naprawdę w wakacje coś czuję, że to będą naprawdę niezłe dni. W lato oczywiście. Nie wiem, jakiś czerwiec, maj, lipiec. Te dni cieplejsze naprawdę to są dni tutaj takie dobre. Jak jeszcze nie nagrywałem wędkarstwa, to tutaj chodziłem właśnie z kolegą na ryby i naprawdę w wakacje tu było tyle ryb się łowiło. Najróżniejszych, płocie też tutaj są. I to nawet fajne. Ale naprawdę setki ryb dziennie się tutaj wyciągało. Może to jest trudne do uwierzenia, ale sami się przekonacie. Niebawem, może już za miesiąc, może za dwa, nie wiem. Czekajcie po prostu. Spójrzcie tylko, jaka kulka zanętowa. Taka z chleba, najlepsza zanęta na karasie. Serdecznie polecam, tak jak właśnie mokry chlebek idzie do wody. Tworzy w wodzie taką wielką chmurę z tego, z tego chleba. Też trochę unosi się na powierzchni, naprawdę dobra zanęta. Słuchajcie, właśnie przeniosłem się w inne miejsce. O, tam leży mój bat. Wrzuciłem w, tako, w taki otwór między roślinami i od razu praktycznie zaczęły się brania. Co prawda bardzo lekkie, takie nie do zacięcia jakichś małych ryb, ale to znaczy, że zarzuciłem w dobre miejsce, gdzie te ryby są. No, już stąd widzę, że cały czas coś bierze. Spróbuję wam nagrać to branie, ale z tej odległości raczej tego nie zauważycie. Ja już będę trochę cicho. Chyba będę to musiał przyciąć, bo to tak już z piętnaście minut tak bierze niby, a niby nie. Okej. Okay. Dobra, to ja się na razie odsunę trochę dalej. Dobra, idę to w końcu zaciąć, bo... Bo to się tak ciągle bawi i bawi, to nie wiem, czy ja mam to zacinać, czy nie, ale dobra, spróbuję zaciąć. Jak widzicie, udało mi się zaciąć. Zaciąć zaciąłem. Tak jak myślałem, to była mała ryba, taki karasek. Kurczę, coraz mniejsze te ryby. Taki właśnie karasek. Oczywiście idzie do siateczki, dzisiaj trzecia ryba. Naprawdę przyzwoicie jak na te marcowe dni.
No i mamy trzy ryby w siatce. Zarzucam w to samo miejsce i znowu czekam na brania. Słuchajcie, jest kolejna ryba. Taki fajny karasek. Nieduży, bo nieduży. Znowu z tego samego miejsca. Cieszę się, że znalazłem nareszcie dobre miejsce. Leci do siatki, to jest już czwarta rybka. Naprawdę fajnie. Zobaczymy, ile dzisiaj się uda tego złowić. Dobra, ja już kończę wędkowanie. Po prostu nie chce mi się już trochę łowić. Także ryby przestały brać, więc po prostu sprawdźmy, co się udało złowić. Tak to się prezentuje. Zobaczmy, co się nam udało złowić. Na początek takiego fajnego karasia. Spory to jest karaś. Nie wiem, czy moja, czy to nie jest moja życiówka, oczywiście karasia złocistego. Możecie powiedzieć, że to jest mała, mała ryba, też tak sądzę, ale ja nigdy dużo tych karasi złocistych nie łowiłem. Wprawdzie nie dużo, tylko dużych. Nigdy właśnie nie łowiłem. Dla mnie to jest duży. Co do srebrzystych, srebrzystych to ja łowiłem sporo, ale właśnie dużo większych od tych ryb. Mamy właśnie tutaj cztery ryby, trzy takie małe, co ich w ogóle nawet nie mierzę. Zaraz je wypuszczę oczywiście. Więc zmierzmy sobie tego karasia. dwadzieścia cztery centymetry. No, spory, spory myślę karaś. Także ja już go wypuszczam. Dobra, a więc wypuszczam te rybki. Ale chlupnęła ta największa. Więc teraz mniejsze. Także ryby wypuszczone, więc ja się z wami już żegnam. Do zobaczenia i cześć!